Proszę Państwa, ponieważ jest bardzo gorąco, nie będziemy przedłużać. Bardzo serdecznie dziękuję za przybycie i serdecznie witam oczywiście naszą panią burmistrz Elżbietę Radwan. Witam panią przewodniczącą Rady Miasta, panią Anetę Adamus. Bardzo serdecznie witam właściciela firmy MR Pomorze, pana Beniamina Łatkę, wraz z prezesem zarządu tej firmy, zarazem głównym wykonawcą tego pierwszego etapu, panem Adrianem Góranowskim. Bardzo serdecznie witam wszystkich zaproszonych gości, tak jak powiedziałem, radnych miasta i gminy Wołomin. Witam sołtysów, mieszkańców okolicznych sołectw, media, także przedstawicieli firmy HTS, która jest inżynierem kontraktu, firmy Spotech, dostawcy technologii oraz firmę Green Management, który jest doradcą technologicznym. Oczywiście bardzo serdecznie witam też naszych pracowników. O krótkie parę słów poproszę teraz panią Elżbietę Radwan, burmistrz naszego miasta.
Szanowni Państwo, to ważny moment dla mieszkańców gminy Wołomin, ważny i oczekiwany. Po wielu latach udało nam się uzyskać już akceptację chociażby NFOŚ-u i kierunek zmian, które mają nastąpić w spółce MZO, został zaakceptowany. Przez wiele lat takich spraw koncepcyjnych, strategicznych, uzgodnień, dyskusji wypracowaliśmy wspólnie taką potrzebę niwelowania wszelkich uciążliwości, które przy takim typu działalności spółka w tej chwili ma. Hermetyzacja kompostowni jest dla nas ogromnie ważna, bo to jest znaczący krok do niwelowania jak to się mówi, odorowości, tak, i no, na to, co nasi mieszkańcy najbardziej narzekają. Ja tylko tak przypominam, że jesteśmy jedyną ekipą, która myślała strategicznie o mieszkańcach i rozwoju spółki, niwelując wszystkie uciążliwości, i dziś to jest jakby pierwszy krok do tego, że po prostu nam się to uda. Bardzo dziękuję prezesowi spółki, radnym obu kadencji, którzy pracowali przy tym projekcie, i wszystkim pracownikom spółki, którzy też skuteczne wnioski składali z dobrze wypracowanymi założeniami. I bardzo były dobrze te środki, te wnioski oceniane przez choćby NFOŚ, ale nigdy nie uzyskały akceptacji co do realizacji finansowej. Dziś jesteśmy trochę w innej sytuacji. Bardzo się cieszę, żeby nie przedłużać, to jest dobry krok do poprawy jakości życia naszych mieszkańców. Za to wszystkim osobom, które są zaangażowane w ten proces, dziękuję. No i trzymamy kciuki, żeby jak najszybciej pan wykonawca pracował, żebyśmy już realnie mogli odczuć właśnie te dobre zmiany.
Panie prezesie, wiem, że jeszcze oprócz powitań przygotował Pan kilka słów dla Państwa informacyjnych o projekcie. Bardzo proszę.
Dziękuję raz jeszcze. Szanowna Pani Burmistrz, szanowni goście, tak jak już powiedziała Pani Burmistrz, po wielu latach starań o to, żeby ta inwestycja w końcu nabrała realnych kształtów, udaje nam się dzisiaj zacząć tą budowę, tak, tą przebudowę. Jest to modernizacja naszego zakładu, a przede wszystkim przebudowa i hermetyzacja kompostowni. W dniu dzisiejszym rozpoczniemy tę pracę budowlaną. Cały ten proces jest, tak jak już wcześniej informowaliśmy, informujemy ciągle i wiemy, że tej wiedzy jest ciągle jakby za mało, na rynku pojawiają się różne hipotezy, podzielony na dwa etapy. Właśnie rozpoczynamy pierwszy etap, czyli budowę dwóch placów kompostowych zadaszonych, które tu będą, no mam nadzieję, że do końca roku już będą one widoczne. Tak, jakiś taki dobry omen. Potem już jesienią chcemy również rozpocząć już pracę nad wyłonieniem wykonawcy drugiego etapu, który będzie polegał na rozebraniu tych boksów, które tu widzimy po prawej stronie, wybudowaniu hali przyjęć z bioreaktorami, które będą szczelne, będą z podciśnieniem i z wyciągiem powietrza technologicznego. W przyszłym roku, mam nadzieję, powstanie już nowoczesna, w pełni shermetyzowana instalacja spełniająca standardy BAT, czyli najlepszych dostępnych technik. No, a problem odorów, mam nadzieję, w końcu zostanie rozwiązany. Likwidacja uciążliwości to jest właśnie bardzo ważny element i efekt tego projektu z perspektywy okolicznych mieszkańców. No, chcę podkreślić, że chcemy skończyć z tym smrodem. Chcemy być normalnym sąsiadem, normalnym zakładem produkcyjnym, który jest przyjazny środowisku.
A dzięki właśnie tym wsparciu gminy i zespołu pracującego przy tym projekcie uzyskaliśmy finansowanie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska w wysokości 44 milionów złotych na przeprowadzenie tego całego przedsięwzięcia. W tym miejscu chciałbym szczególnie podziękować właśnie pani burmistrz Elżbiecie Radwan i radnym, a szczególnie panu Markowi Górskiemu, który przewodniczącemu poprzedniej kadencji, i radnym Pozytywnego Wołomina, którzy zawsze nas wspierali i byli za tym, żeby tą inwestycję rozpocząć. Także panie Marku, panie burmistrz, naprawdę głębokie wyrazy podziękowania. <clears throat> Dziękuję wszystkim pracownikom MZO i naszym partnerom za pracę przy tym projekcie. Natomiast na koniec chciałbym się zwrócić do naszych <laughs> oponentów, bo takowi też są ciągle, którzy wątpili, kwestionowali celowość tego projektu, niektórzy nadal kwestionują. Chcieli, aby nasze odpady gdzieś wywozić, podrzucać, nie wiem, nie wskazując dokładnie gdzie i po jakich kosztach by to miało być. Chcę powiedzieć, że po prostu to jest mylna droga, to jest zła droga, bo każda gmina powinna stanowić o swoich odpadach, bo władztwo nad odpadami jest naprawdę bardzo ważnym elementem przy komponowaniu chociażby budżetu każdej gminy. Gmina Wołomin zyska niezależność w zakresie systemu gospodarki odpadami, co na pewno przełoży się też na wymierne korzyści i dla mieszkańców, jak i dla środowiska. Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo dziękuję i o zabranie głosu proszę prezesa firmy MR Pomorze, pana Adriana Guranowskiego.
Dzień dobry Państwu. Reprezentuję firmę MR Pomorze z Gorczewa, która jest generalnym, czy będzie generalnym wykonawcą tego przedsięwzięcia, które tutaj uzyskaliśmy w drodze przetargu, czyli wybudowania kompostowni, konkretnie płyty kompostowej zadaszonej z technologią związaną z odprowadzaniem i doprowadzaniem powietrza procesowego. My się bardzo cieszymy, że mamy możliwość uczestniczenia w tym, jak widać, dla Państwa bardzo ważnym przedsięwzięciu, no niewątpliwie ważnym z punktu widzenia podstawowego problemu, którym często jest przy odpadach, szczególnie odpady ulegające biodegradacji, które no, poprzez jako jedno rozwiązań właśnie poprzez kompostownię można skutecznie, efektywnie zagospodarować, następnie przetworzyć na różnego rodzaju produkty, które później efektywnie można wykorzystać do różnych celów już skutecznie jako produkt. Dlatego jesteśmy bardzo zadowoleni, że będziemy mogli w tym dziele uczestniczyć. My mamy zgodnie z kontraktem na realizację 44 tygodnie, czyli około 11 miesięcy. To jest zupełnie bezpieczny czas na realizację tego przedsięwzięcia, jak spojrzeliśmy w harmonogramie, czyli spodziewamy się, że będzie to okres raczej krótszy. Przypuszczamy, że około 9 miesięcy maksymalnie powinniśmy ten obiekt, jeżeli nie będzie oczywiście jakichś niespodzianek związanych z warunkami gruntowo-wodnymi, oddać Państwu do użytkowania. Tak wygląda z naszego punktu widzenia. Ja zdaję sobie sprawę, że my zaczynamy, więc oczywiście zawsze możemy pokazać się z tej optymistycznej strony na początku budowy. No, mamy nadzieję, że w takim samym stopniu pokażemy optymizm na koniec, bo to wtedy się oczywiście najbardziej i najskuteczniej ocenia wykonawcę, czego oczywiście również zamawiającemu inwestorowi, pani burmistrz i państwu jako przedstawicielom lokalnej społeczności życzę, bo no, nie da się ukryć, że kompostownia do rozwiązania problemów odpadów biodegradowalnych jest państwu bardzo potrzebna. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. W scenariuszu to tyle przemówień. Pani Przewodnicząca, chyba że jeszcze jest kilka słów. Bardzo proszę w takim razie.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, pozwolicie Państwo, że wypowiem się nawet nie jako przewodnicząca, jako radna zeszłej kadencji. Miałam tę przyjemność, że zasiadałam w tym składzie rady, który opiniował to, abyśmy dzisiaj rzeczywiście tutaj byli i to, co jest dzisiaj przedmiotem naszej rozmowy, mogło się ziścić. Więc jestem bardzo podbudowana tym, że robimy coś dla dobra mieszkańców, że robimy coś, co spowoduje, że komfort życia mieszkańców znacznie się poprawi. Myślę, że modernizacja kompostowni, a co za tym idzie zakładu, jest nam niezbędna. Zakład ma tak wiele lat, że te wszystkie czynniki i te wszystkie możliwości, które technologicznie są bardzo, bardzo już posunięte, gdzieś tutaj były daleko, daleko za naszym, byliśmy my jako zakład daleko za tym wszystkim. W związku z tym napawa mnie to optymizmem, że nasz zakład spowoduje, że to wszystko, co było nam pokazywane na wyjazdach, które miały nas przekonać do tego, że ta inwestycja rzeczywiście się uda i że pomoże nam w tym, żebyśmy tego odoru nie odczuwali tak, jak jest to teraz, napawa optymizmem i trzymam głęboko kciuki za to, żeby się udało. Bardzo dziękuję pani burmistrz, że we współpracy z panem prezesem doszliśmy do tego momentu, który jest dzisiaj. Myślę, że to jest dla nas wszystkich ważne. Ja jako radna i jako przewodnicząca nowej kadencji trzymam kciuki. Panu prezesowi, jak i całemu zespołowi serdecznie dziękuję, bo wiem, że to jest państwa ciężka praca i to my tak naprawdę przychodzimy tutaj już dzisiaj na gotowe, a tak naprawdę na gotowe przyjdziemy za te 11 miesięcy. Mam nadzieję, że firma, która wygrała, która podejmuje rękawice, to że do końca wiecie Państwo, z czym Państwo się zmagacie. My jesteśmy trudną gminą, ale trudną dlatego, że bardzo dużo chcemy dla swoich mieszkańców. Więc oprócz tego, że będziemy Państwu kibicować, to będziemy również Państwu patrzeć na ręce i będziemy Państwa rzeczywiście z tego rozliczać i będziemy bardzo trzymać kciuki, żebyśmy to rozliczenie przekuwali na nasz wspólny sukces. Pozwólcie Państwo, że ja z tego miejsca zaproszę tutaj do mikrofonu Marka Górskiego, osobę, która kibicowała temu projektowi od początku, która nas jako radnych w zeszłej kadencji mobilizowała do tego, żebyśmy brali udział w spotkaniach, żebyśmy pojechali na tę wyprawę plenerową, żebyśmy mogli na własne oczy i uszy zobaczyć i usłyszeć to, co tutaj będzie się działo. Także Marek, ja Tobie serdecznie dziękuję w imieniu własnym, w imieniu radnych i mam nadzieję, że też Ci kiedyś podziękuję w imieniu mieszkańców, bo też nim jestem, także dziękuję.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca. Strasznie jestem szczęśliwy z tego powodu, że pałeczka została przekazana w tak godne ręce. Ja asekuruję, dopinguję, pomagam. Jestem w tej radzie. Drodzy Państwo, to grupa radnych, która była od początku przekonana, że powinniśmy w to zainwestować, że powinniśmy zrobić wszystko, żeby ta inwestycja ruszyła. Pozwólcie Państwo, że w sposób szczególny, oczywiście Pani Burmistrz jako szefowa całego projektu, ale chciałbym podziękować Panu Prezesowi. Pan Jarosław Kubała po raz kolejny pokazuje, że jest dobrym gospodarzem. Jak został prezesem, to sprzęt, którym dysponował zakład naszego oczyszczania, czyli MZO, to czasami wstyd było powiedzieć, że to są nasze samochody, nasze pojazdy. Dzisiaj to zupełnie inaczej wygląda. Jarku, gratulujemy tej determinacji, tego zawzięcia. Gratulujemy również Państwu ekspertom, doradcom, bo było miło z Wami pracować. My zawsze chętnie żeśmy brali udział w tych spotkaniach, bo sami po prostu żeśmy się od Was uczyli. Dlatego w dniu dzisiejszym spełniamy po raz kolejny wymagania, które stawiało nam społeczeństwo, czyli spełniamy to, na co nasi mieszkańcy liczyli. Kończymy z tym, co tu było czuć niepozytywnie i przechodzimy do działania, budujemy kolejną inwestycję, która będzie służyć naszym mieszkańcom. Bardzo serdecznie dziękuję i jeszcze raz gratuluję.
Bardzo dziękuję. W takim razie, nie przedłużając, zapraszam, przed nami ten symboliczny moment. Bardzo proszę panią burmistrz, panią przewodniczącą i chyba pana przewodniczącego również zaprosimy do tej wspólnej łopaty, tak? Tak, i to jest ten moment, ta symboliczna chwila.
Zapraszam na mały poczęstunek i zimną wodę.
Bardzo dziękuję.